Cześć Raku, zobaczmy, co w Twoich kartach. Muszę Ci powiedzieć, że jak na nie patrzę, to naprawdę piękna, piękna energia. Pierwsza karta, która się dla Ciebie pojawiła, numer szesnaście, sumuje nam się do siódemki i mówi: miłość jest wokół Ciebie, miłość jest wszędzie przez cały czas, po prostu przyjmij to za prawdę. I bardzo mi się podoba, jak ta dziewczyna tutaj z otwartymi ramionami tańczy w pierwszej karcie, bo przypomina mi ptaka z ostatniej karty, która się dla Ciebie pojawiła, z tymi rozpostartymi skrzydłami. Tak jakby to przyjęcie tej miłości otaczającej Cię, przyjęcie jej za prawdę, przynosi czy przyniesie Ci dużo wolności i jakieś takie nowe otwarcie. Tak? Jest, um, jest siła, ogrom miłości w Twoim życiu i z tą kartą, i z kartą siły, która pojawia się też dalej, e, ta miłość jest tak jakby w Twoich kościach. Tutaj widzisz, na tej karcie siły jest, e, jest kość, tak? Więc ta, czujesz w kościach to, że ta miłość jest w Twoim życiu, tak? Tak głęboko. Na dodatek obok Królowa Kielichów, czyli też ktoś, kto kieruje się sercem i to jest Twoja energia raku, energia znaków wodnych. Dlatego to przenikanie miłością aż do kości, tak, jest dla Ciebie jakby naturalne, leży w Twojej naturze. Choć może się wiązać z ogromną przemianą, żeby to tak otwarcie na przykład pokazać, ujawnić światu zewnętrznemu, tak? Ten eliksir piękna tutaj, tutaj mamy na karcie Królowej Kielichów Beauty Potion, tak? Eliksir piękna. I on na tej karcie ma numer trzynaście. Nie da się więc uniknąć tutaj skojarzenia z kartą śmierci w Wielkich Arkanach. Więc znowu jest tutaj jakaś potężna i przepiękna e, przemiana, transformacja na poziomie serca, ale też na poziomie duszy, e, na poziomie miłości duchowej. Tak? Ta miłość w tym przypadku tutaj nie ogranicza się do miłości romantycznej. E, ta dziewczyna, która tańczy na pierwszej karcie, tak jakby ta jej sukienka obracając się, tworzy taki wir i zagarnia ten świat w ten wir miłości, tak? Mamy więc tutaj różne rodzaje miłości, romantyczną, mogą być relacje też przyjacielskie, rodzina, miłość własna, miłość objawiająca się w pasjach, miłość na poziomie duchowym, kreatywnym, twórczym, może biznesowym, miłość do życia i tak dalej, tak? Miłość do świata, do natury. I to przynosi właśnie takie <clears throat> odświeżające poczucie wolności. I jesteśmy cały czas w sezonie zimy. Um, Być może ta zima, w której jesteśmy, niekoniecznie kojarzy się z takim radosnym tańcem i pląsaniem, ale tutaj na tej karcie, mimo że tą dziewczynę otacza ciemność, właśnie może taka trochę zimowa, to mimo wszystko wokół niej jest pełnia kolorów i życia, tak? I ta pierwsza karta zachęca Cię, raku, do spojrzenia wokoło i rozpoznania właśnie, że miłość ukazuje się Tobie zawsze, w różnych postaciach. W postaci uśmiechu, kogoś znajomego, a nawet obcej osoby gdzieś na ulicy, w sklepie, tak? Takich prostych aktów uprzejmości, nie wiem, słońca na niebie, kiedy w końcu trafi się słoneczny dzień, zwłaszcza w naszym kraju, tak? Szczególnie jeżeli masz wrażenie, że brak ci miłości, to rozejrzyj się wokół siebie i rozpoznaj właśnie tę miłość, która cię otacza. Od rodziny, od przyjaciół, przyjaciela, partnera, może współpracowników, może twojego pupila, dziecka, może społeczności, której częścią jesteś. Tak? To znowu będzie co innego dla każdego. Ale szczególnie postaraj się zwrócić uwagę na tą miłość, której może nie zauważasz, a może nie dopuszczasz do siebie. Hmm. Znowu tutaj interpretację zostawiam Tobie. Te otwarte ramiona, tak samo jak tamte rozpostarte skrzydła ptaka, tak? To takie przypomnienie, żeby utrzymywać takie otwarte serce, ale też umysł, żeby rozpoznawać tę miłość, która Cię otacza, ale też rozpoznawać tę, którą masz zakodowaną właśnie w kościach, tak? Pod skórą, w swoim D N A. W tarocie karta siły, tak? Która tutaj jest obok, uczy nas, że czasami największą moc ma taka cicha stanowczość i bardzo spokojne zachowanie. I ta karta siły chce, żebyś z odwagą stawiał, stawiała czoła swoim strachom, również tym związanym z miłością, bo jesteś zdolny, zdolna rozwiązać wszystkie życiowe wyzwania, jeżeli wykażesz się dużą cierpliwością i zrozumiesz, że przede wszystkim miłość, godność, piękno, spokój, całą wiedzę, której potrzebujesz, masz w sobie właśnie znowu w tych kościach, tak? To jest idealny moment teraz, teraz, kiedy ta wiadomość cię znajdzie, bo tak naprawdę jeżeli ktoś znajdzie te wiadomości w lipcu i, i one go zainspirują, to to będą jego wiadomości w lipcu, niekoniecznie teraz. Więc wtedy, kiedy tego słuchasz, jest to idealny moment na ocenę takich twoich wartości właśnie i ustalenie, co być może warto zmienić w twoim życiu. Okay? Może jakieś nawyki, może zachowania, może nawyki myślowe, znowu coś, co może być zakodowane gdzieś pod skórą w twoim D N A. Tak? I kiedy obok stoi ta królowa kielichów, To masz szansę za to rozpoznanie właśnie swojej sytuacji, ocenę Twoich wartości, zabrać się umiejętnie, z gracją, właśnie z miłością i z bardzo głęboką empatią, przede wszystkim do siebie. Tak? Królowa Kielichów jest niezwykle troskliwa i często wie, co kogoś trapi, nawet zanim ten ktoś sam się zorientuje. Tak? Potrafi przejrzeć ludzi na wylot, też emocjonalnie. Dlatego nie powinna mieć problemu zrobić sobie taki rentgen aż do kości. Tak? A mimo że łatwiej jest nam często oceniać innych niż siebie. Ona przychodzi tutaj, żeby zachęcić cię do tego, żebyś się otworzył, otworzyła właśnie na miłość pod różnymi jej postaciami i żeby otworzyć cię na bycie w kontakcie z twoją kobiecą stroną, bez względu na twoją płeć. Tak? Trochę mniej kierować się taką suchą logiką, analizą, a pozwolić twojemu sercu, duszy, twojej intuicji, przeczuciom, kreatywności prowadzić cię. Tak? I żeby nie bać się tej delikatnej, czułej strony e, siebie. Żeby nie bać się okazywać ją nie tylko sobie, ale też na zewnątrz innym. Tak? Brać innych jakby trochę w te swoje ramiona rozpostarte i okazywać im czułą miłość, wyrażać ją też słowami. E, I pozwolić tej miłości przemieniać ciebie i twój świat taką piękną energią metamorfozy, z tą energią śmierci, o której mówiłam wcześniej. Tak? Żeby szczęście było długotrwałe w jakiejkolwiek sferze twojego życia, to musisz umieć patrzeć w głąb siebie, tak? Poznawać swoje uczucia, poznawać swoje pragnienia i nazywać je, być w stanie je nazwać, żeby być może też umieć je później zakomunikować na zewnątrz. Najpierw musisz umieć je nazwać sam, tak? Wspomniałam wcześniej też o energii karty śmierci. Właśnie mam wrażenie, że to jest czas ogromnej, emocjonalnej i jakiejś takiej miłosnej transformacji, przede wszystkim głębokiej dla Ciebie znowu na poziomie tych kości. I mam wrażenie, że na poziomie tych kości też wzmocni Cię ta przemiana, jeżeli otworzysz się na tą miłość we wszystkich jej formach. To wzmocni jakby Twój szkielet, Twoją podstawę, postawę od środka. Tak? Um. I ta ostatnia karta z, z tym ptakiem, karta numer cztery, która jest przypisana do kamienia o nazwie turkus, i ona mówi o wolności, o otwartości, o niezależności, o takim głębokim optymizmie, o równowadze, mówi o pokonywaniu strachu, pesymizmu, ograniczeń. Tak?
Ptak w tej karcie wznosi się ponad chmury, które też symbolizują jakąś iluzję, coś, co ogranicza widzenie, jakieś niejasności, zwątpienie, zmartwienie. I z tej wyższej perspektywy ten ptak widzi nie tylko jasno, ale widzi szerzej. No, chciałoby się zacytować Paktowonikę. Widzę, widzę więcej, wiem więcej. Tak? To jest mniej więcej. Tak? Kiedy wznosimy się wyżej, widzimy szerzej, widzimy więcej. A ponadto numer cztery w numerologii to jest liczba takich silnych fundamentów, silnych, stabilnych podstaw. A powiedziałam wcześniej, że mam nieodparte wrażenie, że na poziomie kości Twojego szkieletu wzmocni Cię miłość, jeśli się na nią otworzysz, tak? Czyli wychodzi na to, że ta miłość, ten ogrom miłości, który masz w sobie, który być może nie jest jeszcze wyrażony w pełni, to jest właśnie ten Twój silny fundament, tak? Czy inaczej, ta miłość, do której, czy na którą otwarcie jesteś zachęcany, jest Twoim najsilniejszym fundamentem. Okay? I to dla wielu z Was może być właśnie ta głęboka metamorfoza, ta zmiana, ta transformacja, żeby na tej miłości tak naprawdę z zaufaniem oprzeć swoje życie. Nie na tej suchej logice, na tej suchej analizie, a właśnie na miłości tej, która wychodzi tutaj ze środka. Myślę, że przede wszystkim do tej pory dla wielu z Was te fundamenty przede wszystkim kładliście gdzie indziej, właśnie może w bardziej namacalnych takich podstawach. Może chciałoby się rzec w przyziemnych, ale nie ma w tym nic złego, tylko po prostu chodzi mi o opieranie się czy budowanie tych fundamentów na czymś bardziej takim namacalnym. A tutaj jest zachęta do budowania tych fundamentów na miłości, która nie jest tak bardzo namacalna, tak, rękami naszymi, a która tkwi w Twojej naturze, która tkwi gdzieś tam w Twoim D N A i ona pozwoli Ci właśnie wznieść się wyżej, odbić się od ziemi i dać Ci taką wolność, a dzięki temu pozwoli Ci zobaczyć więcej, szerzej, widzieć dalej, widzieć jaśniej, więc otworzy Twój horyzont, pozwoli Ci być tu i teraz, ale widzieć w przód. Okay? Mam nadzieję, że to ma, ma sens. I jeszcze na chwilę wracając do tej królowej kielichów, reprezentowanej właśnie przez ten eliksir piękna. I myślę, że ta przemiana, ta głęboka przemiana na poziomie Twojego szkieletu będzie też widoczna na zewnątrz, bo kiedy człowiek emanuje miłością, to pięknieje też na zewnątrz, tak? W, w tej, na tej swojej fizycznej formie. Ale myślę, że dla niektórych z Was jest tutaj sporo pracy do włożenia w to, żeby uznać to za prawdę, że miłość jest wokół Was i w Was w różnych formach, że świat nie jest nastawiony przeciwko Tobie i że tak naprawdę ma tyle kolorów i barw, ile sam, sama mu nadasz, tak? Że Twój świat jest tak kolorowy dla Ciebie i tak pełen możliwości, jak sam, sama go sobie stworzysz i pokolorujesz. Um, I tak samo jest pełen miłości na tyle, na ile jesteś otwarty, otwarta tą miłość widzieć, otrzymywać ją i dawać ją z siebie. Okay? I nie musisz wcale, a na pewno nie od razu, patrzeć na świat z tej szerokiej perspektywy, bo to wzniesienie się do góry tutaj w tym, z tym ptakiem, tak? Ono zajmuje trochę czasu. Więc na początek zacznij od tego swojego takiego najbliższego świata. To naprawdę jest wokół ciebie w twoim najbliższym otoczeniu. A im więcej będziesz zauważać, im więcej będziesz odnajdywać tych oznak miłości, tym ten krąg będzie się poszerzał właśnie, tym wyżej będziesz się wznosić. Ale zacząć musisz od siebie, tak? Bo to ty jesteś w centrum tej przemiany tutaj, w centrum tego wiru, o którym mówiłam tutaj na początku. Okay? Te wiadomości z kart są zawsze dosyć metaforyczne. Ja zawsze zachęcam Was do, do Waszych interpretacji, do słuchania intuicji, bo ona podpowiada Wam, które jakby fragmenty tych wiadomości są dokładnie dla Was, tyczą się Waszej sytuacji i też ta, ta intuicja podpowiada zawsze, jak je interpretować, więc nie bójcie się swoich interpretacji tego, co, co ja tutaj Wam przekazałam. Zamknijmy sobie o, trzy karty, niech będzie. Zamkniemy sobie, Raku, Twoje czytanie trzema kartami. Jestem gotów, gotowa oddać wszystkie moje lęki i zmartwienia Wszechświatowi, Bogu, aniołom w celu uzdrowienia. Karta Maga. Mam wszystkie niezbędne mi zasoby, wewnętrzne i zewnętrzne. Czarodziej, przekraczając wyobrażalne. Mam wszystkie niezbędne mi zasoby, wewnętrzne i zewnętrzne. Przyszłość jest tu i teraz. Uwalniam strach i zmartwienia. Oddycham spokojnie. Zobaczcie, jak te karty się łączą ze sobą. Pierwsza karta mówiła: jestem gotów, gotowa oddać wszystkie lęki i zmartwienia w celu uzdrowienia. Ta karta mówi: uwalniam strach i zmartwienia. Oddycham spokojnie. Raku, mam nadzieję, że te wiadomości były dla Ciebie inspirujące, że znalazłeś, znalazłaś tutaj wartościowe wskazówki, wglądy w swoją sytuację. Jeżeli tak było, zachęcam do subskrypcji, do zostawienia lajka, komentarza. Daj mi proszę znać, co o tych wiadomościach myślisz. Jak zawsze dbaj o siebie i do zobaczenia niedługo.